Kolejna próba nagrania e, voiceoveru do tego vloga. E, vlog składa się głównie z materiału z dnia po ostatnim vlogu, czyli po, to był numer cztery chyba, albo trzy. No, coś w tym stylu. Czwarty albo trzeci, nieważne. E, w każdym razie wiało mocniej e, i było dużo skakania, jakby dużo, dużo skoków, mniej, mniej, e, mniej prób e, trików, jakichś tam e, zwariowanych rotacji. Em, No i w sumie poszło całkiem fajnie, jakby miałem parę lepszych lotów, e, parę mocniejszych gleb też przy okazji, raz się tak centralnie zrzuciłem pionowo w dół, to było bardzo mało przyjemne i chyba tylko deska mnie uratowała przed połamaniem się, w sensie e, uratowałbym się przed połamaniem, gdybym ją na przykład zrzucił w powietrzu, ale to ostatnio u mnie nie działa, więc to jest zły znak, więc nad tym muszę też popracować, żeby to z powrotem gdzieś tam wróciło to wywalanie nóg ze strapów i zrzucanie deski w powietrzu. E, niekoniecznie wtedy byłby to naj-, najlepszy moment, bo spadałem centralnie pionowo, więc pewnie bym się i tak z nią zderzył w powietrzu jeszcze raz i razem z nią wpadł do wody, co było masakrycznie nieprzyjemne. E, w każdym razie przeżyłem, nic mi nie było. E, kolana trochę jęknęły, ale bez przesady. E, ale same skoki były bardzo przyjemne, niektóre były wyższe, niektóre m-, e, niższe. E, nie mam pojęcia, jak wysokie tak naprawdę były, bo nigdy nie miałem, e, żadnej apki mierzącej wysokość na, e, na wodzie, więc to jest coś, co muszę zrobić, zwłaszcza że teraz są dostępne jakieś apki na telefon, więc myślę, że po prostu na jakąś sesję, gdzie będą warunki na bigger, e, po prostu wezmę sobie telefon na wodę, zmierzę wysokość i, i tyle. I będę miał przynajmniej jakiś punkt odniesienia, jak tak naprawdę wysoko skaczę, bo nie mam ż-, zielonego pojęcia. Mm. Ale na pewno wiem, że mam już trochę więcej czasu w powietrzu dla siebie, to znaczy, że mniej myślę o skakaniu i tym, co robię z latawcem w powietrzu, a więcej o tym, co się dookoła dzieje, więc zacząłem próbować, e, coś zrobić ze sobą w powietrzu. E, no i stwierdziłem, że same graby są spoko, ale można by to jakoś rozszerzyć i spróbowałem wyjąć nogę ze strapa. Poszło średnio, bo w sumie, e, przewaliłem dużo gleb, co było spodziewane. E, no ale na koniec udało się, nie było to jakieś najpiękniejsze, najczystsze wyjęcie nogi ze strapa, czyli nie wyprostowałem jej, nie miałem wszystkiego super pięknie wyprostowanego, w związku z czym to wyglądałoby super pięknie. Nie, było totalnie, wyjąłem ją na dwadzieścia centymetrów ze strapa, z powrotem włożyłem, spróbowałem wylądować, nawet się raz udało, <laughs> spoko, jakby, e, zawsze coś. Ale na pewno otworzyło to jakieś pewne drzwi w mojej głowie, E, I okazało się, że nagle po tej sesji byłem w stanie w, e, w zwykłych trikach, takich jak front roll, przywalić dwa do trzech grabów e, różnych, czyli na przykład grab przednią ręką e, przy, na początku skoku, e, zmiana ręki na barze, jeden grab drugą ręką i e, jeszcze przełożenie tej ręki gdzieś tam w inne miejsce na desce, więc to spoko, bo to jakby okazało się, że nagle mi się odblokowały jakieś kolejne drzwi gdzieś tam w głowie i okazuje się, że potrafię robić takie rzeczy, co jest bardzo miłe. Miałem kilka podejść do loopów, które wzięły się w sumie z tego, że przywaliłem glebę, przy której zaciągnąłem loopa w powietrzu. W sensie skoczyłem, zaciągnąłem loopa, w sensie skoczyłem, przerzuciłem latawiec za daleko, chciałem to odwrócić, zaciągnąłem przez przypadek loopa w powietrzu, czyli de facto zrobiłem kontraloopa, ale takiego bardzo ułomnego. Przywaliłem glebę, no ale stwierdziłem, że może czemu by nie spróbować zwykłego e, kite loopa porządnego przed sobą zakręcić. E, no i zdecydowanie byłem za bardzo zmęczony i te skoki nie były aż tak wysokie, plus byłem na dziesiątce, a dziesiątka nie jest najprostszym latawcem do kręcenia tego, zwłaszcza że nie jest to, to nie była dziesiątka C-shape, to był Average Lift, więc on e, w porównaniu na przykład do bardziej C-shape'owatych kite'ów dosyć wolno kręci te loopy, więc to poszło powiedzmy średnio. Zakręciłem parę razy e, sobie loopa przed skokiem, e, żeby sobie się mniej więcej z tym ogarnąć. Mm, Potem zakręciłem jednego w skoku, przygrzałem glebę, stwierdziłem, że jestem za bardzo zmęczony na to i poddałem sprawę. No i w sumie to tyle tak naprawdę z tego pływania. Tam parę skoków, parę fajnych ujęć wyszło. No i potem będę miał teraz dosyć długą przerwę z nagraniami, bo dość długo nie brałem kamery na wodę z różnych powodów. Dużo też nie wiało. Potem ja się trochę pouszkadzałem, a jak jestem uszkodzony, to wolę nie brać kamery na wodę, bo to jest kolejna rzecz, która cię rozprasza i jakby dużo łatwiej wtedy o kolejną kontuzję. A teraz wróciłem do pracy normalnej, dlatego siedzę w domu, więc pewnie będę miał trochę mniej czasu na nagrywania i pływania, więc to niemiłe, ale może dzięki temu się zregeneruję porządnie i e, naprawię swoje ciało do stanu pełnej używalności. E, no i pewnie to też spowoduje, że będę miał trochę więcej sesji na e, desce kierunkowej, więc to jest w sumie coś, czego bardzo wyczekuję, więcej warunków, na które pojadę na deskę kierunkową, ponieważ nie będę już utknięty na jednym spocie, tylko będę mógł sobie mm, powiedzmy na prognozie trochę powybierać, znaczy trochę na ile będzie stać mnie po prostu czasowo, no ale nadal to będzie może powodować, że będę miał więcej czasu, żeby pojechać gdzieś na jakąś e, prognozę w miejsce, gdzie jest fajniej na kierunkową i może poprawiać jakiś e, wave tak zwany. Zobaczymy. Mm. A więc na razie edit z tego, co było tamtego pamiętnego dwa dnia, jakieś trzy tygodnie temu, nie pamiętam kiedy. Cześć.
Drapieżne ptaki latają nad nami, jak echa rzeczy prawdziwych rozmytych falami. Od jutra te ptaki odezwą się głosem węża. Jeszcze lepsza i piosenka będzie jeszcze piękniejsza. Miłują w głowie wizje wciąż natarczywe. W przeszłości ślady jak dzikie ciernie zawiłe. Podpalić wszystko, usunąć, zdrapać, zapomnieć! Wyrzucić na dno, zatopić ponownie! Myśli jak ptaki latają kluczami. Nie dają się zawsze otoczyć łatwo słowami.
Umkną nam nim uda się zrobić zdjęcia. Wszystkie, nawet te najważniejsze.